Siemaneczko moi drodzy, dzisiejsze konsultacje z Michałem Okoniem, ponieważ już w niedzielę, jak wiecie, szykujemy się na start na Słupsk. Tak, część ludzi będzie jechało na Śląsk, część na Słupsk. My oczywiście wybieramy Słupsk, mamy tam dobrą pasę, więc chcemy tam pojechać. Natomiast najbliższe przygotowania właściwie na niedzielę będą troszeczkę zupełnie, będą inaczej wyglądały niż ostatnie, ponieważ ostatnim razem Michał zastosował ładowanie węglowodanowe i to bardzo źle odbiło się na jego sylwetce, czyli miał, można powiedzieć, najgorszą formę spośród tych wszystkich zawodów, które do tej pory robiliśmy. Czyli był gładki, faktycznie miał tą pełność mięśnia, był większy, ale był troszeczkę gładki, a wiem, że Michała forma po prostu ma być jeszcze lepsza i taką formę chcemy uzyskać w tym momencie właśnie na Słupsk. Będzie to prawdopodobnie szczytowa forma, jaką jeszcze Michał nigdy nie uzyskał, dlatego że w tym momencie odetniemy praktycznie bardzo, bardzo dużo węglowodanów z jego diety, nic nie zostanie tłuszczu, waga będzie prawdopodobnie najniższa ze wszystkich możliwych, ale też objętość mięśnia niestety nie będzie tak duża. Wszystko to oczywiście po to, żeby Michał zyskał bardzo, bardzo mocną taką żyletę formę. I zobaczymy, co z Mistrzostwami Polski. Jeżeli tutaj ta forma wyjdzie taką, jakbyśmy chcieli, to ja będę starał się gorąco Michała namówić, żeby startował oczywiście w Mistrzostwach Polski w kategorii do 75 kg. A dzisiejszy trening oczywiście zrobiliśmy metodą treningu stacyjnego, ale zastosowaliśmy tutaj serie łączone. Połączyliśmy coś takiego jak na przykład klatkę piersiową plus naramienne, później leciały bicepsy, tricepsy i jak widzicie, było takie ćwiczenie jak pompki na poręczach, ponieważ Michał bardzo dobrze się czuł dzisiaj i był w stanie zrobić takie ćwiczenia na kilka dni przed zawodami, co jest dosyć dziwne, prawda, bo zazwyczaj zawodnik na kilka dni przed zawodami jest bardzo zmęczony. Michał się właśnie bardzo dobrze czuł dzisiaj i ma tą siłę. Prawdopodobnie będzie umierał w weekend, kiedy tej wody nie będzie dostarczane przez około 24 godziny. Pierwsze ćwiczenie, jakie było, to było na plecy, nie łączyliśmy tego z niczym, ściąganie drążka do klatki piersiowej na maszynie typu Hammer, no i później były to właśnie pompki na poręczach połączone ze wznosami ramion, ze sztangielkami na boki. Fajnie Michał się spompował i następne połączenie, jakie zrobiliśmy, to właśnie zginanie przedramion z użyciem modlitewnika, ale na maszynie. Tutaj pełny zakres ruchu można było zastosować. Fajnie tutaj widzicie na obrazku, jak Michał pompuje łapy, wszystko ładnie powychodziło, światło też w Lublinie w Sport Clubie jest fajne. I to połączyliśmy z wyprostami przedramion z użyciem wyciągu górnego na tricepsy. Tutaj, jak widzicie, pojawiają się Michała tricepsy, prążkowanie już jest widoczne, co mnie bardzo cieszy, a na zawodach będzie oczywiście jeszcze lepsze. Oczywiście zrobiliśmy też układ dowolny. Cały czas Michał ma tak jakby te problemy z trafianiem w momenty synchronizacyjne, ale oczywiście postaramy się, żeby na zawodach trafiał tam, gdzie trzeba, we wszystko, co trzeba.
Moi drodzy, trzymajcie kciuki na Słupsk. Postaramy się oczywiście wywalczyć jakieś dobre miejsce. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Oczywiście Aneta Kiser też jedzie z nami. Zobaczymy, jak wypadnie. Tymczasem żegnam Was i bardzo serdecznie pozdrawiam. Łapki w górę, komentarze zostawcie i do następnego. Pozdrawiam serdecznie. Krzysztof Stolarczyk, Wyższa Szkoła Trenerska. Elo.